Dzisiaj trochę inny filmik. Postanowiłam podzielić się z Wami wnioskami i tipami z książki Glukozowa rewolucja. Właśnie ostatnio skończyłam ją czytać i jest w niej kilka fajnych rad, ale nie z wszystkimi się zgadzam, więc nie przeciągając, zacznijmy. E, ogólnie książka jest zbiorem takich tipów, jak e, wypłaszczyć naszą krzywą cukrową. E, autorka opisuje tutaj różne właśnie sposoby na to. Mm, jak wiadomo, zbyt gwałtowne skoki glukozy w ciągu całego dnia powodują to, że poziom insuliny po jakimś czasie jest cały czas podniesiony, co jest niekorzystne dla naszego zdrowia. E, dlatego mm, dobrze mieć tą glukozowo-insulinową e, krzywą w ryzach. Tip numer jeden to jedz produkty we właściwej kolejności. Autorka sugeruje, żeby najpierw spożywać warzywa, potem białko i tłuszcz, a na końcu węglowodany. Zjedzenie tych warzyw na początku posiłku ma zapobiec właśnie zbyt gwałtownemu wchłanianiu składników z pożywienia. I tutaj jest wszystko ok, natomiast myślę, że ten tip nie u każdego się sprawdzi. Jeżeli na przykład mamy problemy jelitowe albo problem w ogóle z wchłanianiem składników odżywczych, no to tutaj dostarczenie sobie błonnika na samym początku posiłku może rzeczywiście spowoduje, że ten skok glukozy nie będzie aż tak duży, natomiast pytanie, jak to wpłynie na wchłanianie tych dobrych składników odżywczych z naszego pożywienia, bo będzie to na pewno utrudnione. Hak numer dwa to zaczynaj każdy posiłek od zielonej przystawki, czyli jest to związane z punktem pierwszym. Znowu zielona przystawka, wiadomo, źródło błonnika pokarmowego, który ma nam zapobiec przed gwałtownym skokiem glukozy z posiłku. Hak numer trzy to przestań liczyć kalorie. I tutaj akurat z autorką się zgadzam, bo również mam takie podejście, że liczenie kalorii nie do końca ma sens. Wiadomo, czasami trzeba zastosować jakąś restrykcję kaloryczną, natomiast kaloria kalorii nie jest równa, bo możemy sobie dostarczyć pewną ilość kalorii jedząc na przykład dwa pączki albo zjadając steka. I to są dwa zupełnie różne źródła pokarmów, które nasz organizm zupełnie inaczej odbierze i które zupełnie inaczej wpłyną na nasz organizm. Także liczenie kalorii nie do końca, natomiast jakość pożywienia jak najbardziej. Numer cztery to wypłaszcz śniadaniową krzywą cukrową. Autorka tutaj ma na myśli, żeby spożywać śniadania wytrawne, bez węglowodanów. I rzeczywiście taki sposób odżywiania bardzo fajnie sprawdzi się na przykład u osób, które mają zaburzoną glikemię. W takiej sytuacji rzeczywiście ten pierwszy posiłek w ciągu dnia będzie rzutował na to, jak nasze ciało będzie reagowało na pozostałe posiłki w ciągu dnia. Czy ten hak jest dla każdego? No również to zależy, bo jeżeli jesteś sportowcem i planujesz w najbliższych godzinach trening, no to na śniadanie jednak warto byłoby włączyć te węglowodany, więc to wszystko zależy od sytuacji. Hak numer pięć to jedz taki rodzaj cukru, jaki lubisz. No trochę brzmi kontrowersyjnie, natomiast tutaj chodzi o to, że nie ma to znaczenia, czy wybierzemy cukier biały, czy na przykład trzcinowy, czy kokosowy, które były często uznawane za te zdrowsze. Cukier to jest cukier i on będzie na nasz organizm działał dokładnie tak samo, więc W zasadzie nie ma znaczenia, jaki cukier wybierzesz. Hack numer sześć to zjedz deser zamiast słodkiej przekąski. E, tutaj zgadzam się z autorką, e, bo dzięki temu unikniemy podjadania między posiłkami. Jeżeli już mamy ochotę na coś słodkiego, to rzeczywiście bardziej korzystnie dla naszego zdrowia będzie to zrobić od razu po posiłku, mm, e, zamiast włączać na przykład przekąskę między posiłkami, co spowoduje, że przerwa między jednym a drugim posiłkiem będzie znacznie krótsza, co rzeczywiście będzie rozwalało naszą glukozowo-insulinową gospodarkę. Hack numer siedem to przed jedzeniem sięgnij po ocet, a chodzi tu konkretnie o wypicie wody z łyżką octu jabłkowego. I tutaj autorka zaleca również przed posiłkami bogatymi w cukier i wyjaśnia, dlaczego jest to korzystne. Natomiast z mojego doświadczenia ja również polecam wypijanie wody z octem w celu dokwaszenia naszego żołądka. Natomiast y, ja polecam to robić przed posiłkami bogatymi w białko, bo właśnie trawienie białka wymaga od naszego żołądka kwaśnego środowiska. Hack numer osiem to ruszaj się po posiłku. Y, tutaj są przedstawione w książce takie fajne wykresy, jak nasze ciało zachowuje się, jeżeli po obfitym posiłku usiądziemy na kanapie, a jak się będzie zachowywało, kiedy pójdziemy na przykład na dwudziestominutowy spacer. W ciągu godziny od zjedzenia tego posiłku to okazuje się, że ten pik glukozy nie będzie aż tak wysoki. Hack numer dziewięć to jeśli musisz zjeść przekąskę, to wybierz tą wytrawną. Tutaj również chodzi, tak jak w całej książce, o to, żeby ten wyskok glukozy był jak najmniejszy i wiadomo, po wytrawnej przekąsce, na przykład garści orzechów, nasz, nasza glukoza nie podniesie się aż tak bardzo, jak na przykład po zjedzeniu jakiegoś słodkiego owoca, więc tutaj zgadzam się. I ostatni tip to jest tip, który brzmi: nie jedz nagich węgli. Jakkolwiek to brzmi, chodzi o to, żeby nie jeść węglowodanów solo, tylko jak już to w obecności tłuszczów. I obecnie mówi się dużo, żeby właśnie nie łączyć węglowodanów z tłuszczami, bo jest to najgorsze połączenie. Natomiast jeśli chodzi o wyskok glukozy, to rzeczywiście, jeżeli na przykład jemy owoce i do tego dodamy sobie powiedzmy kilka orzechów, no to ten wyskok glukozy będzie rzeczywiście dużo niższy niż w przypadku zjedzenia samych owoców. Podsumowując, książka jest dosyć ciekawa, ma różne fajne diagramy, wykresy, które przedstawiają właśnie, jak nasze ciało zachowuje się po różnych produktach spożywczych, między innymi. Dlatego jeżeli kogoś interesują takie rzeczy albo ma na przykład właśnie problem z gospodarką glukozowo-insulinową, to warto sobie przeczytać tą książkę i wyciągnąć tipy, te, które odpowiadają nam osobiście, bo uważam, że no nie da się do wszystkich osób zastosować takich samych zaleceń, bo każde ciało jest bardzo indywidualne i wymaga takiego indywidualnego podejścia.